Kaje, a robimy. Przedstaw co. Atak!
Atak na inną wioskę.
Już swoich rycerzy wyciąga.
Tak. Bo tak właśnie trzeba. Ich zabić. Będziemy robili atak.
A już!
No właśnie, już palą, bo nie chcą, żebyśmy robili ataku na miliona. Wielki cyrk! Nie! Ugaście go szybko!
Dobra, ja już przestań, nie przejmuj się tym. Jak oni nas pierwsi zaatakują, to nasza dobrze armia się nie zbierze, a oni już nas zaatakują. Jeszcze tych innych, wiesz, których.
Wszystkich.
No wszystkich trzeba, bo to...
Ale mam już wszystkich.
Nie, jeszcze nie wszystkich.
Patrzyłem, wszystkich już mam. Atakujemy.
Kto ci obroni Polską?
Za Polskę!
Ziomeczki.
Lecimy tutaj za Polskę.
Już się przygotowali. Padadaj, padadaj, pata, pata, padadaj. Jeszcze armia nasza.
Rzymianie, do ataku! Patadaj, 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 taj, taj, patadaj, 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 taj, taj. Palimy! Wygraliśmy!
Jest! Ma być 8 łapek w górę za to, co zrobiliśmy właśnie.
No właśnie. Dobra, mamy tu swoich niewolników. Czyli nasz drugi harem.
Po co go robisz?
Bo kopalnia złota tu będzie.
Czemu masz zrobić drugi całą wioskę? Co?
Bo my potem zrobimy wioskę na całą mapę. Wiesz? Ja tak zamierzam zrobić. Wioskę na całą mapę.
Dobra, czyli zaraz za niedługo atakujemy ich.
No.
Pokaż, pokaż, jaka ta wioska będzie duża.
Nie, poczekamy, aż się bardziej rozbudują. Co?
Nie, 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 nie. Lepiej.
Możemy ich od razu zaatakować.
A ile mamy ludzi tutaj? Naszych?
9, nie, robimy odwrót. Odwrót! Wszyscy odwrót! ODW, ODW! No kurczę! Tyle pożarów tu mamy.
Bo nie ma tego wiesz czego, gladiatorów.
Dobra, zdam wam walkę, macie. I macie jeszcze w wielkim cyrku.
No i wiesz, teraz poklikaj tam, żeby ich przyciągnąć uwagę, a nie oni już. Po walce już będzie, wiesz, lepiej.
Brak ołtarza.
Nawet wam zbuduję tu kilka ołtarzy. To jest moja druga wioska, ziomeczki.
Tak, bo ją przyjęliśmy.
Tylko że to niestety, ale jest wioska, a nie... No, dokończyć nie dadzą.
Oj, kryzys rozwiązany.
Wino! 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 Same wino. Dobra, ziomeczki, mamy dwie wioski. Dwie wioski się zbiorą.
Jeszcze tutaj wiesz, tych...
Tych rycerzy.
No.
Że jakby tamci nas atakowali.
Ale pierwszy muszę mieć most.
Ale nie, bo oni są od razu obok tej wioski, widzisz? Idzie się tak. Są blisko.
O nie, ziomeczki. Musimy to wygrać. Dużo tych rycerzy, mało ludzi. Nie, bo jak nas zaatakują.
Mhm.
Naprawdę chcesz to zrobić całą na mapę?
Aha.
To będzie bardzo dużo pożarów, jeszcze więcej.
Wiem. I wtedy zjarają całą wioskę i będzie super.
Ej, bo może to jest jakiś wielki cyrk czy coś.
No kurczę. Mam kciuk w górę, jest.
No bo już się skończyła ta walka.
Mhm. Weźmiemy wtedy na atak rycerzy z dwóch wiosek.
Na nich?
No.
A chyba nam trzeba drugi most, a nie. Super.
To jest nasza wieś. Na razie.
Będzie miasto.
No. To będzie całe miasto.
Cała mapa to będzie miasto.
Tak, jedno całe miasto. Ale nie wiadomo, czy dokończymy wtedy tą serię, bo może mi się czasami zapisek sam usunąć.
No i jak jakiś...
Z ludzikiem? Czyli już bardzo wielka ludność. Dobra, idziemy do naszej wsi. Czy tu chcecie, żebyśmy robili ciągle odcinki, czy wsi? Bo na razie muszę wieś rozbudować.
Już kciuk ci spada. Dobra, musisz tych dać, tych wojskowych, to wszystko. Musisz coraz więcej tych najbardziej wojskowych. Co nie?
No.
No bo ten, no oni mają bardzo dużo, a ty masz tak mało.
A jak się zejdą rycerze z wsi i z ten i z miasta, to będzie wiele rycerzy.
Ojej, kryzys, albo zamieszki. Jeszcze pożar!
Na wsi nie wiem dlaczego robię, że na wsi jest więcej żołnierzy.
No bo tam.
Kryzys chleb. I tu też zbuduję farmę chleba. A nawet kilka farm.
Oni ci dają, wszystko przypominają. Oj, kryzys, albo zamieszki. Daj, ziomeczki.
Brak kiełbasy. 17, no mało.
16. Dobra.